Cześć, w dzisiejszym odcinku debiutujący w Mobzilli Archos z modelem pięćdziesiąt Diamond. Archos pięćdziesiąt Diamond to pierwsze urządzenie tej marki, które mam okazję testować. Takie pierwsze, naprawdę pierwsze wrażenie spotkania z marką jest bardzo pozytywne, dlatego że pięćdziesiąt Diamond to urządzenie, które wygląda moim zdaniem po prostu świetnie. Urządzenie jest dostępne w kilku wersjach kolorystycznych, oczywiście również bardziej stonowanych niż ta mega seledynowa, którą trzymam w dłoni, ale właśnie ten odważny kolor bardzo mi się podoba. E, urządzenie dzięki temu wygląda bardzo świeżo, bardzo modnie, bardzo młodzieżowo. E, z daleka też na pewno przyciąga wzrok, wyróżnia się designem dzięki temu telefon. Bryła w zasadzie jest dość standardowa, oprócz tego takiego paska w kolorze mm, tym seledynowym, który znajduje się pod ekranem. Ale telefon na pewno należy pochwalić za to, że jest cienki, jest również dobrze zbudowany, całość rzeczywiście trzyma się w dłoni naprawdę fajnie. Na froncie szkło hartowane, jakieś dobre, natomiast nie zostało mi potwierdzone, że jest to Gorilla czy coś innego. Na szczęście podczas testu nie zebrało rys. Z tyłu z kolei mały minus, ponieważ obiektyw aparatu wystaje nieco ponad krawędź obudowy. Jest również um, takie rozwiązanie, że klawisz blokady znajduje się po lewej stronie, a nie po prawej, w związku z tym trzeba się do tego przyzwyczaić. Telefon da się otworzyć, natomiast niestety nie ma dostępu do baterii, tutaj również minus. Telefon jest natomiast urządzeniem typu Dual SIM, w związku z tym można używać dwóch kart SIM, dwóch numerów, obie muszą być w formacie mikro. Jest również slot kart pamięci, w związku z tym można rozbudowywać sobie pamięć. Całość obudowy określam jako bardzo fajną, odważną. Ja widziałem już tyle nudnych i powtarzalnych smartfonów, że taką świeżość przyjmuję z dużym yy, zadowoleniem. Ekran ma pięć cali, rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt p, czyli Full H D, co oznacza, że ostrość jest naprawdę świetna, jest rewelacyjna. W tej klasie cenowej nie da się znaleźć niczego więcej. Jeżeli z kolei chodzi o matrycę, to jest to matryca I P S o bardzo dobrych kątach widzenia, o dobrej jasności, również o bardzo dobrym kontraście. Natomiast jeżeli chodzi o nasycenie barw, ono należy raczej do tych, powiedzmy, stonowanych. Tutaj nie ma jakichś wielkich wrażeń estetycznych, nie ma jakiejś jaskrawości. Niektórzy lubią bardziej jaskrawe, niektórzy bardziej stonowane ekrany. Ja jestem raczej po stronie tych, którzy wolą bardziej nasycone kolory, tutaj ich nie ma, ale jeżeli lubicie taki ekran, to z całą pewnością z tego będziecie zadowoleni i z całą pewnością ten, który jest w Archosie pięćdziesiąt Diamond, to jest dobry ekran. Telefon pracuje na sześćdziesięcioczterobitowym układzie Snapdragon sześćset piętnaście, taktowanym zegarem jeden i pół gigaherca i jeden gigaherc. Cztery rdzenie są właśnie szybsze, cztery rdzenie są wolniejsze. Jeżeli z kolei chodzi o ilość pamięci RAM, to są dwa gigabajty, jest dobry układ graficzny Adreno czterysta pięć i ten zestaw pozwala wygrywać Archosowi pięćdziesiąt Diamond ze wszystkimi urządzeniami, które znajdują się w średniej stawce cenowej, oprócz Xperia E cztery G, która jest szybsza, ale tak czy siak ta wydajność, którą znajdziecie w tym telefonie, jest dokładnie taka sama jak na przykład w Desire osiemset dwadzieścia, który pracuje na dokładnie tym samym procesorze i w efekcie urządzenie jest naprawdę szybkie, naprawdę sprawne, świetnie zoptymalizowane, w związku z tym działa rzeczywiście perfekcyjnie płynnie, perfekcyjnie szybko. Ciężko oczekiwać czegoś więcej od smartfonu za te pieniądze. Z całą pewnością doznanie pracy z urządzeniem jest naprawdę super. Na mały plus należy jeszcze podkreślić to, że mimo że w urządzeniu jest slot kart pamięci, to producent dopakował sporo, sporo dysk wewnętrzny, szesnaście gigabajtów.
To również cieszy. Dużą zaletą Archosa pięćdziesiąt Diamond jest to, że pracuje na czystej, gołej wersji systemu operacyjnego Android. To jest Android wersji cztery cztery. Ja dostałem potwierdzenie również, że będzie aktualizacja do wersji pięć zero jeszcze w lecie, w związku z tym dość szybko. No i w związku z tym, że to jest czysty goły Android, to mamy do czynienia z super szybkim, super płynnym interfejsem i to jest świetna sprawa. Pewnie funkcjonalności jego znacie, ale ja mogę Wam je przypomnieć. Na ekranie blokady nie ma żadnych skrótów w przypadku czystego, gołego Androida. Natomiast kiedy przesuniecie sobie w prawo, to włączy Wam się aparat fotograficzny. Możecie go w ten sposób wywołać. Na ekranach głównych można oczywiście rozmieszczać sobie widgety i skróty. Skróty można grupować w foldery, fajnie wyglądające, praktyczne. Można również tych ekranów głównych dodawać sobie w zasadzie nieskończoną ilość, ponieważ nie ma ograniczenia. Jeżeli z kolei chcecie na pasku powiadomień wywołać skróty do ważnych funkcji, wystarczy pociągnąć dwoma palcami od góry albo jednym palcem, a potem nacisnąć odpowiedni klawisz. W menu głównym aplikacje są sortowane alfabetycznie, nie da się zmienić ich układu, nie da się ich poustawiać według własnego widzimisię. Jeżeli z kolei chodzi o rzeczy, które są na plus, to na pewno fakt, że cały ekran wypełnia zawsze interfejs, ponieważ klawisze funkcyjne Androida znajdują się pod ekranem. Wśród nich nie znajdziecie klawisza menadżera wielozadaniowości. Żeby wywołać sobie ten menadżer, musicie dwa razy kliknąć w klawisz domowy, co jest trochę podchwytliwe, inaczej to działa niż w większości innych telefonów. Jeżeli z kolei chodzi o rzeczy, które dodał od siebie Archos, bo takie też są, to fajny trik z tym, że kiedy kończycie połączenie, jest podsumowany po prostu czas tego połączenia. Pojawia się okno pop-up z licznikiem. Jest również fajna funkcja, która nazywa się Archos Fusion Storage, która działa w ten sposób, że kiedy włożycie do urządzenia kartę pamięci, część plików systemowych jest przesuwana właśnie na nią, łączona jest jakby ta pamięć zewnętrzna z wewnętrzną, dzięki czemu zyskujecie więcej miejsca na instalowanie aplikacji w urządzeniu. Na start jest mniej więcej dwanaście gigabajtów, więc cieszy też to, że Archos pomyślał o osobach, które chcą wgrywać do urządzenia na przykład duże gry. Natomiast niestety jest jedna duża wada tego telefonu i nazwałbym ją chyba taką piętą achillesową, to znaczy fakt, że w chwili obecnej co najmniej mniej więcej na oko czterdzieści procent interfejsu po prostu nie jest przetłumaczone. Jest po angielsku, w związku z tym osoby, które nie władają tym językiem, będą miały duży problem z obsługą telefonu. Ja dostałem potwierdzenie od producenta, że oni pracują nad rozwiązaniem tego problemu, interfejs będzie poprawiany, ale tak czy jak w chwili obecnej jest to duży minus urządzenia dla osób nieanglojęzycznych. W urządzeniu znajdziecie standardową aplikację Galeria, inaczej niż na przykład w Nexusie pięć na KitKacie. Nie ma dedykowanego odtwarzacza muzyki przygotowanego przez firmę Archos, jest za to serwis Muzyka Play, czyli ten serwis, w którym możecie kupować sobie muzykę za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć na miesiąc, subskrybować dostęp do katalogu muzyki. Natomiast sama aplikacja ma pewne braki w funkcjonalności, nie ma możliwości wyszukiwania muzyki w folderach, nie ma modułu pobierania okładek. Jest za to rozbudowany equalizer, który nazywa się Snapdragon Music. I on rzeczywiście fajnie podkręca jakość dźwięku, natomiast na mały minus fakt, że mimo że telefon podpowiada, że da się to zrobić, to jednak nie da się samemu sterować ustawieniami tego equalizera, i to jest minus. Ale jeżeli chodzi o jakość odtwarzanego dźwięku, to Archos pięćdziesiąt Diamond spisuje się bardzo dobrze. To jest dobre urządzenie muzyczne, fani takich naprawdę dudniących, ciepłych basów będą mega zadowoleni, bo one świetnie brzmią w urządzeniu.
Jest również sporo fajnych, wysokich tonów, w związku z tym rzeczywiście ja telefon jako urządzenie muzyczne mogę polecić. Do oglądania filmów z kolei służy aplikacja Archos Video. Producent chwali się na swojej stronie internetowej, że jest to najbardziej uznana aplikacja do obsługi multimediów. Ja uważam, że nieco na wyrost, natomiast rzeczywiście ona jest na plus, dlatego że ma fajne funkcjonalności, ma dobre wsparcie kodeków i formatów, ma również takie fajne triki z możliwością wyszukiwania informacji o filmach czy serialach, które macie wgrane do urządzenia. Rozpoznawane są poszczególne odcinki, w związku z tym można poczytać sobie ich opis. Jest również możliwość pobierania napisów automatycznie w aplikacji. One są pobierane również w języku polskim, natomiast w, niestety telefon miał problem czasami z wyświetlaniem samych diakrytycznych polskich znaków, w związku z tym one nie zawsze się pojawiają na ekranie. Tak czy siak rzeczywiście funkcjonalność jest naprawdę w porządku, ale jest jeden duży problem. Mniej więcej dziesięć procent aplikacji jest spolszczone, reszta jest tylko i wyłącznie w języku angielskim. Główny aparat urządzenia to szesnastomegapikselowa matryca wsparta pojedynczą, dość skuteczną diodą doświetlającą scenerię. Z interfejsem, który przypomina ten, który natywnie był dostępny w Androidzie KitKat. Taki bardzo minimalistyczny, bardzo prosty i w zasadzie nieistniejący niemalże. Natomiast tak się składa, że jednak tutaj są pewne zmiany, ponieważ opcję tego interfejsu wywołuje się dłuższym przyciśnięciem w ekran i pociągnięciem do góry. Pojawia się wtedy taki łuk, spośród którego możecie wybierać sobie opcje. No i niestety Archos um, zupełnie rozminął się z intencją um, Google'a, czyli producenta tej aplikacji, tego interfejsu, ponieważ chciał do niego wpakować jak najwięcej funkcji. W związku z tym na tym łuku macie trzy opcje, które nazywają się więcej opcji. Po wejściu do nich możecie znaleźć tryby fotografowania, możecie włączyć możliwość uruchomienia automatycznego H D R. Jest również um, możliwość zmiany wszystkich podstawowych parametrów, takich jak I S O, balans bieli. Natomiast to wszystko jest tak naćkane, tak upchane w jednym miejscu, że po prostu nie da się tego używać w żaden sposób. To jest mnóstwo funkcji wpakowanych do jednego podmenu, do którego ciężko dotrzeć, po prostu wyjątkowo niewygodne. Dobrym zobrazowaniem całej sytuacji jest opcja rozdzielczość, w której znajdziecie dwadzieścia różnych rozdzielczości. Nie wiadomo po co, wystarczyło pięć podstawowych. Aparat również robi zdjęcia w formacie szesnaście na dziewięć, tak sugeruje wizjer, natomiast tak naprawdę one wychodzą w formacie cztery na trzy. W związku z tym nie widzicie dokładnie tego, co fotografujecie. Ciężko w związku z tym sobie ustawić odpowiednio kadr. W związku z tym jedynym wyjściem z sytuacji jest albo robienie zdjęć w trybie automatycznym, albo po prostu zainstalowanie zewnętrznej aplikacji, która potrafi robić zdjęcia, na przykład aparat Google. Bardzo prosty, bardzo wygodny, fajny program. Na froncie z kolei macie ośmiomegapikselowy aparat do robienia samopstryków, a jeżeli chodzi z kolei o jakość robionych zdjęć tym telefonem, to byłem pozytywnie zaskoczony. Jest zarejestrowana naprawdę duża ilość detali, dobrze wyglądają kolory. Należy zwrócić uwagę na to, że pojawiają się na jednolitych kolorach, na jednolitych barwach szumy, natomiast wysoka rozdzielczość sprawia, że kiedy przeglądacie takie zdjęcia na komputerze, to po prostu nie są specjalnie widoczne i generalnie jakość jest naprawdę w porządku, jest dobra. Natomiast jeżeli chodzi o możliwości nagrywania wideo w telefonie, to telefon radzi sobie z rozdzielczością Full H D przy trzydziestu klatkach na sekundę. W interfejsie jest dokładnie ten sam bałagan, który jest w aparacie. Natomiast jeżeli chodzi o jakość, niestety ona odbiega od tego, co znajdziemy w aparacie, ponieważ rejestrowanych jest mała ilość szczegółów, widać wyraźnie artefakty na tych filmach, no i niestety one nie są dobrej jakości. Jedna karta SIM ta podstawowa obsługuje w telefonie sieć L T E, w związku z tym można używać internetu z szybką prędkością. Główną podstawową przeglądarką jest Chrome, w związku z tym internet przegląda się naprawdę wygodnie. Jeżeli z kolei chodzi o czas trzymania na jednym ładowaniu, jest dobrze. Telefon radzi sobie spokojnie z dwudniowym okresem w takim cyklu mieszanym. Dosłownie na palcach jednej ręki można wskazać urządzenia, które osiągają lepszy wynik.
Podsumowując, pewnie zauważyliście, że ostatnio mam okazję testować sporo telefonów mniej znanych producentów. Na szczęście zdecydowana większość z nich mnie pozytywnie zaskakuje i na czele tej stawki jest Archos pięćdziesiąt Diamond. Ja muszę Wam przyznać, że miałem problem z przypomnieniem sobie, kiedy ostatnio słyszałem nazwę tej marki, przed tym, kiedy otrzymałem ten telefon. To było naprawdę jakoś bardzo dawno temu. Natomiast rzeczywiście telefon mnie pozytywnie zaskoczył. Świetnym designem, dobrym wyświetlaczem, bardzo dobrym procesorem, rewelacyjnym interfejsem, dobrymi multimediami. Strzałem w dziesiątkę było to, że zastosowano tutaj czystego, gołego Androida, nie zmieniając zupełnie nic w zasadzie w nim. I w efekcie ja po teście muszę stwierdzić, że to jest urządzenie, które mogło być bratem Nexusa pięć. Świetnego, bardzo szybkiego telefonu za dobre pieniądze. Archos pięćdziesiąt Diamond również powinien być dostępny w dobrej cenie. Producent obiecał mi, że cena końcowa będzie się wahała pomiędzy osiemset a tysiąc złotych. Oczywiście osiemset byłoby lepiej, ale jeżeli to będzie tysiąc złotych, to uważam, że to też nie będzie specjalnie dużo. Ja widzę tylko jeden problem przy okazji Diamonda i to jest to, że niewiele osób wie, że on po prostu istnieje. Ja spieszę do niej, że tak, istnieje i tak się składa, że Archos pięćdziesiąt Diamond to jest naprawdę bardzo dobry telefon. A co Wy sądzicie o Archosie pięćdziesiąt Diamond? Czy uważacie, że telefon jest udany? Czy podoba Wam się design tego urządzenia? Czy bylibyście skłonni wydać odpowiednią ilość pieniędzy na ten telefon? Napiszcie koniecznie w komentarzach, co sądzicie i o tej marce, dawno przeze mnie niesłyszanej, i o tym telefonie. Jeżeli macie z kolei jakieś inne pytania odnośnie smartfonów, to oczywiście również zapraszam do sekcji komentarze. Dajcie łapkę w górę, zasubujcie również ten kanał po to, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Trzymajcie się, cześć!